Hej, witajcie na moim kanale. Dziś zamontujemy trzy halogeny w sufit do żarówek GU10. Będziemy do tego potrzebowali otwornicy, wkrętarki, próbówki, śrubokręta krzyżowego, kostek. Dobra, przechodzimy do roboty. Plan jest taki. Jedną lampkę tu, drugą lampkę tu i trzecią lampkę tu nad komputerem. Ale najpierw będziemy musieli sprawdzić, jak idą belki na suficie, żeby po prostu nie robić otworu tam, gdzie akurat idzie belka. Belka czy jakaś tam łata, co trzyma nam sufit. Ok, otwory mamy już wywiercone otwornicą. To jest drugi, trzeci. I my będziemy musieli teraz się podpiąć do tej lampy. Tu ten otwór będzie trzeba zaszpachlować gipsem. Wszystko ładnie spiąć do jednego. Przewody już mamy przeciągnięte. Drugi, trzeci. To była stara lampa. Dobra, teraz jedziemy dalej. Musimy teraz założyć oprawkę do żarówki. Ok, wszystkie żarówki mamy już popodłączane. Kostki. Teraz została tylko próba generalna, czy zadziała. Wystarczy włączyć włącznikiem i powinno zaświecić. Działa. Także jest super. Ale jeszcze muszę założyć tu na tą kostkę. Tu na tą kostkę takie jest zabezpieczenie plastikowe.
Ale tak przykręcę, to Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Tak wygląda zabezpieczenie tej kostki. To są przewody dociśnięte do takiego plastika z jednej i z drugiej strony, że jak przy wymianie żarówki, no wiadomo, trzeba troszkę za kabel pociągnąć, to to się nam nie wyrwie, nie wysunie nam się z kostki. Fajna sprawa. Dobra, wkładamy teraz oprawy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze pozakładam tamtą kostkę i tam i będzie git. No i mamy wszystko już pozakładane, oprawy. Wyszło nam to tak. Ten pośrodku tam będzie zagipsowany, wyszlifowany, przymalowany cały sufit. I będzie cacy. Zobaczymy, jak to wygląda. Ok. Jak filmik się podobał, łapka w górę, zostaw suba, żeby nie przegapić mojego kolejnego odcinka. Pozdrawiam.